Czy wstajesz rano i kompletnie nie masz energii do działania? A może wieczorami przewracasz się z boku na bok i w ogóle nie możesz usnąć? Albo usypiasz bez problemu, ale wybudzasz się w nocy i nie możesz dalej spać. W tym odcinku podam Ci pięć sposobów na to, jak możesz poprawić swoją jakość snu. Nie mam wątpliwości co do tego, że nie ma drugiej tak ważnej czynności w naszym życiu, jaką jest sen. Kiedy my śpimy, nasze ciało się oczyszcza i regeneruje po to, abyśmy od rana byli znów pełni energii do działania, trochę tak jak świeżo naładowany smartfon. Jednak nasze czasy nie sprzyjają dobremu snu. Wiele czynności, które robimy w ciągu dnia i wieczorem, mogą istotnie zaburzać naszą jakość snu. Pozytywna wiadomość jest taka, że mamy naprawdę duży wpływ na to, żeby się lepiej wysypiać. Ja nazywam się Daria Łukowska, jestem autorką książki Jak spać, żeby się wyspać, a to jest kanał Forma na życie, gdzie mówię o zdrowiu i żywieniu, bazując na aktualnych danych naukowych. A do przygotowania tego filmu zainspirowała mnie firma Kanaste, która jest partnerem tego odcinka. Punkt pierwszy. Światło. Jeśli już trochę interesowałeś się tematem snu, to dobrze wiesz, że światło jest nadrzędnym dawcą czasu dla naszego organizmu, co oznacza, że kiedy na dworze mamy światło dzienne, no to organizm powinien mieć wtedy energię do działania. A kiedy zaczyna się ściemniać i słońce zachodzi, to sygnał dla naszego organizmu, że powoli czas spać. Jednak życie w dwudziestym pierwszym wieku i rozwój technologii mocno przeszkadza nam w tym, żeby współgrać z rytmem dnia i nocy. Jedno to oczywiście smartfony i ich scrollowanie przed snem, ale drugie, o czym rzadko się już mówi, no to to, jakie masz oświetlenie w pomieszczeniu, w którym spędzasz wieczór. Być może nawet nie masz świadomości, że kiedy wieczór spędzasz w pomieszczeniu z bardzo jasnym oświetleniem o zimnej temperaturze barwowej, no to możesz zaburzać syntezę swojej melatoniny, czyli hormonu snu, nawet o siedemdziesiąt procent. A to oznacza, że dużo później będzie chciało Ci się spać, później się położysz, twój sen będzie słabszej jakości, a rano będziesz bez energii. A to już krótka droga do tego, żeby stwierdzić, że z pewnością jesteś nocnym markiem. To co w takim razie możesz zrobić? Hmm. Zadbaj o to, by po zmroku korzystać w mieszkaniu raczej z oświetlenia o ciepłej temperaturze barwowej. Najlepiej o barwie zbliżonej do barwy świeczki, taki kolor pomarańczowo-czerwony. Znajdziesz wiele takich żarówek w sklepach z oświetleniem, więc to jest kwestia świadomości tego, aby wieczorem wybierać właśnie to cieplejsze oświetlenie. To jasne z kolei sprawdzi się na przykład w pochmurny dzień, kiedy potrzebujesz więcej energii do działania, a z uwagi na brak wystarczającej ilości pobudzającego nas światła słonecznego, możesz mieć z tym problem. Światło może być dla nas świetnym narzędziem. Ważne, by korzystać z niego świadomie. Punkt drugi. Zmiana telefonu na książkę lub dziennik. Choć większość z nas wie, że scrollowanie telefonu przed snem no to słaby pomysł, to jednak i tak większość z nas to robi. Świat online ma tyle do zaoferowania, że trudno wyrwać się z sideł tego nawyku. Ale warto, bo jedno to oczywiście światło niebieskie, które wpływa negatywnie na proces zasypiania. No i tu często próbujemy się ratować, instalując filtry blokujące światło niebieskie na telefonie, czy stosując czerwone okulary blokujące to światło niebieskie, które w niektórych przypadkach mogą mieć sens, no ale o czym innym razem. Jednak musimy pamiętać, że scrollowanie telefonu przed snem to nie tylko światło. To, co tam czytamy, niejednokrotnie podnosi nasz kortyzol, czyli poziom hormonu stresu. E, na przykład dyskusje na forach internetowych czy w komentarzach. To też utrzymuje naszą uwagę i rozbudza, bo czymś się za na przykład zainteresujemy i będziemy przechodzić z jednej strony na drugą, zgłębiając dany temat, no a to też nie będzie sprzyjało szybkiemu zasypianiu. Spróbuj chociaż tę ostatnią godzinę przed snem spędzić bez telefonu. Dobrym pomysłem będzie książka, oczywiście taka, która nie wywołuje w tobie rozbudzających emocji. No ale innym wartościowym sposobem może być pisanie dziennika. Wyrzucenie z siebie tego, co spotkało cię w ciągu dnia i jakie myśli towarzyszą ci w głowie. No to może dodatkowo też pomóc wyciszyć głowę przed snem i uspokoić myśli. Co więcej, pisanie ręczne jest dobre dla mózgu, dlatego warto wybrać tradycyjną formę pisania dziennika. Spróbuj zmienić nawyk z sięganiem po telefon przed snem, a prawdopodobnie już po kilku dniach odczujesz poprawę jakości snu i poziomu energii rano. Punkt trzeci to wieczorne rytuały. Skoro już przy prowadzeniu dziennika jesteśmy, to idealny moment, aby wspomnieć o wieczornych rytuałach. Wieczorne rytuały to coś, co pozwala nam się wyciszyć, a powtarzane regularnie dają sygnał dla organizmu, że czas zwalniać i przygotowywać się do nocnego wypoczynku. Czym mogą być takie wieczorne rytuały? Poza już wcześniej wspomnianym dziennikiem, dobrym pomysłem może być ciepła kąpiel, na przykład przy zapalonych świeczkach w łazience, no albo czas spędzony z wcześniej wspomnianą dobrą, ale nie rozbudzającą książką. Czytaniu bądź kąpieli może dodatkowo towarzyszyć muzyka relaksacyjna, do której również można wykonać na przykład sesję delikatnego rozciągania całego ciała spiętego po całym intensywnym dniu. Podczas tych rytuałów towarzyszyć nam może ciepły kubek. No właśnie, czego? Herbata zawiera pobudzającą teinę. Jednak wiele zależy od Twojej indywidualnej wrażliwości na kofeinę, mocy zaparzonej herbaty, no i przede wszystkim jej rodzaju. Jeśli nie masz problemów z zasypianiem oraz jeśli nie jesteś bardzo wrażliwy na kofeinę, no to taka słaba herbata nie powinna być problemem. Najmniej pobudzająca wydaje się być w tym kontekście herbata biała. Wiele osób przed snem lubi też zrobić sobie ciepłe kakao, na przykład z mlekiem lub na wodzie. No i tu ponownie teobromina zawarta w kakao może działać pobudzająco na osoby bardzo wrażliwe. Jednak ponownie to będzie zależało od indywidualnej wrażliwości. I tu ciekawą opcją jest napój funkcjonalny od Kanaste, który w składzie, poza kakao i mleczkiem kokosowym, zawiera również składniki o działaniu wyciszającym, które potencjalnie mogą przyspieszyć zasypianie i właśnie poprawić jakość snu. W składzie mamy reishi, L-teaninę, magnez w formie diglicynianu, który szczególnie dobrze może sprawdzić się właśnie w kontekście jakości snu, a także fitokanabinoidy i melatoninę w bardzo małej dawce, czyli właśnie takiej, której suplementacja ma sens. Producent sugeruje, że ten napój może świetnie sprawdzić się w przypadku osób z problemami z zasypianiem czy wybudzaniem się w nocy.
Ale też te składniki, które mamy zawarte w tym napoju funkcjonalnym, one mogą poprawiać jakość snu zgodnie z badaniami naukowymi, mogą wpływać na lepszy sen. Z racji zawartej w nim melatoniny sugerowałabym nie stosować go przewlekle, ale w okresach, w których w szczególności potrzebujemy poprawić właśnie naszą jakość snu. Zanim poleciłam ten produkt na swoim Instagramie, oczywiście go przetestowałam. No i o ile ja nie mam problemów z jakością snu na co dzień, więc pod tym kątem trudno mi ocenić, ale pomagał mi zdecydowanie szybciej wyciszyć się po powrocie z wieczornych zajęć tanecznych. Intensywniejsza aktywność generalnie powinna być wykonywana wcześniej niż wieczorem. No ale jak wiemy, jeżeli chodzi o zajęcia grupowe, no to niestety większość z nich odbywa się właśnie wieczorami. Dlatego w tym kontekście jestem bardzo zadowolona z działania tego napoju funkcjonalnego. No i dodatkowo trzeba przyznać, że jest pyszny. Smak jest czekoladowo-orzechowy, o smaku dokładnie orzechów laskowych, a w składzie, tak jak wspomniałam wcześniej, jest mleczko kokosowe, więc połączenie kakao, czyli smaku czekoladowego razem z orzechami laskowymi i tym mleczkiem kokosowym daje bardzo przyjemny smak, co dodatkowo wzbogaca ten rytuał o dodatkowe przyjemne aspekty. Jeśli macie ochotę spróbować, to mam dla Was oczywiście kod rabatowy na minus dwadzieścia procent, forma dwadzieścia. To nie jest oczywiście kod afiliacyjny, na którym miałabym zarabiać, a jedynie rabat od firmy Kanaste dla Was. Link do tego produktu wrzucam w opisie do tego filmu. Idziemy dalej. Punkt czwarty, zasada trzy razy C. Nazwałam tę zasadę trzy razy C, aby było ją łatwiej zapamiętać. A czym są te C? To cicho, ciemno i chłodno, no bo tak powinno być w sypialni, jeżeli zależy Ci na dobrej jakości śnie. Ma być cicho, więc jeśli mieszkasz w cichej okolicy, no to nie będzie oczywiście potrzeba dodatkowych działań. Jednak jeśli mieszkasz przy ruchliwej ulicy, głośnym torowisku czy w imprezowej dzielnicy, no bo po prostu masz głośnych sąsiadów lub chrapiącego partnera, skorzystaj z zatyczek do uszu. Pamiętaj jednak, że powinny być one regularnie wymieniane, aby nie doprowadzić do infekcji ucha. Po drugie, chłodno. Kto wie, że należy wywietrzyć sypialnię przed snem? Oczywiście prawie każdy z Was. Ale kto to robi? Pewnie mniejszość. Temperatura w sypialni ma ogromne znaczenie, ponieważ temperatura jest ważnym czynnikiem regulującym również nasz rytm dobowy. Kiedy jest za ciepło, trudno jest o dobrą jakość snu. I choć wiesz to doskonale po letnich, gorących dniach, no to potem to samo robisz sobie w zimę, nagrzewając sypialnię na full. Nie tędy droga, bo badania pokazują, że choć optymalną temperatura w sypialni to od szesnastu do dwudziestu dwóch stopni, no to korzystniej jest, jak jest chłodniej niż za ciepło. Na przykład dziewiętnaście stopni plus skarpetki i podwójny koc będzie lepszym wyborem niż nagrzanie tak sypialni, że będziesz czuć się jak w saunie. To może utrudnić zasypianie i pogorszyć jakość snu.
No i trzecie C, czyli ciemno. Rolety, zasłony lub opaska na oczy. Wybierz to, co dla Ciebie najwygodniejsze. Ważne, aby w sypialni nie było w nocy żadnych diod czy innych światełek. Jeśli za oknem masz uliczne lampy lub świecący neon, lepiej będzie, gdy porządnie zasłonisz na noc okna. No i punkt piąty. Okno żywieniowe. Patrząc zarówno z perspektywy snu, jak i zdrowia metabolicznego, korzystnie byłoby zrobić tak trzy do czterech godziny minimum przerwy od ostatniego posiłku do pójścia spać. Oczywiście zakładając, że idziesz spać około dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej max. Aby to się udało, przede wszystkim musisz w ciągu dnia zadbać o jakość diety i jej niski ładunek glikemiczny, aby w ciągu dnia się najeść i jednocześnie unikać nagłych wahań poziomu cukru we krwi. To powinno sprawić, że wieczorem nie będziesz już czuć głodu. Chyba że to głód emocjonalny, ale wtedy trzeba znaleźć sposób, jak rozładować napięcie po całym stresującym dniu inaczej niż w postaci jedzenia. Z punktu widzenia rytmu dobowego lepiej zjeść więcej w pierwszej części dnia niż najadać się na noc. To też pomoże odciążyć układ pokarmowy i zapewni mu możliwość nocnej regeneracji. Jedzenie na noc, zwłaszcza ciężkostrawnych posiłków, będzie niestety sprzyjać wybudzaniu się w nocy, a także może powodować refluks czy zaburzenia mikrobioty jelitowej, takie jak I B S, czyli zespół jelita drażliwego, czy SIBO. Jednym słowem, nie warto. I to by było na tyle. I choć tych sposobów jest o wiele więcej, to nawet jak wprowadzisz te pięć, które dziś omówiłam, no to różnica w jakości snu i poziomie energii rano powinna być wyraźnie odczuwalna. Daj znać w komentarzu, jaka jedna czynność u Ciebie była tak zwanym game changerem w kontekście poprawy jakości snu. Przypominam o subskrypcji tego kanału, bo odcinków na temat poprawy jakości snu będzie tutaj coraz więcej, a jeśli chcesz już teraz zdobyć konkretną dawkę wiedzy napisanej przystępnym językiem, no to oczywiście polecam Ci moją książkę Jak spać, żeby się wyspać. Kupisz ją w Empikach w całej Polsce lub online. Dzięki za obejrzenie całego odcinka i dziękuję za zaufanie firmie Kanaste, dzięki której mógł powstać ten film. Do usłyszenia w kolejnych.